Zadanie jedenaste, podpunkt A. Przekątne kwadratu przecinają się w punkcie dwa, jeden, a jeden z jego wierzchołków ma współrzędne jeden i minus dwa. Oblicz pole i obwód kwadratu. Wierzchołek ma współrzędne jeden i minus dwa i przekątne przecinają się w punkcie dwa, jeden. No to mając te współrzędne punktu A i punktu S, mogę wyliczyć długość połowy przekątnej, bo przekątne w kwadracie dzielą się na połowy, czyli A S jest równe pierwiastek z x dwa odjąć x jeden do kwadratu, y dwa odjąć y jeden do kwadratu, czyli to jest jeden plus dziewięć, czyli pierwiastek z dziesięciu. W takim razie przekątna kwadratu ma długość dwa pierwiastki z dziesięciu. Wyliczę pole, korzystając z tego, że kwadrat to jest romb, czyli przekątna razy przekątna przez dwa, to jest wzór na pole, czyli dwa pierwiastki z dziesięciu do kwadratu przez dwa, czyli cztery razy dziesięć przez dwa, czyli dwadzieścia. To jest pole. No i teraz mając pole mogę wyliczyć bok. A kwadrat jest równy dwadzieścia, czyli A jest równe pierwiastek z dwudziestu, cztery razy pięć, czyli dwa pierwiastki z pięciu. Albo jeżeli miałem przekątną, czyli inaczej, przekątna to jest A pierwiastek z dwóch, czyli dwa pierwiastki z dziesięciu to jest A pierwiastek z dwóch, to dzielę przez pierwiastek z dwóch, czyli A jest równe dwa pierwiastki z dziesięciu przez pierwiastek z dwóch i pierwiastki mogę przez siebie podzielić, czyli mam dwa pierwiastki z pięciu. Albo jeszcze można to z twierdzenia Pitagorasa też wyliczyć. No i oczywiście zostaje mi tutaj jeszcze jedna rzecz do zrobienia, bo na razie mam wyliczony bok, a ja potrzebuję obwód, czyli obwód to jest cztery a, czyli cztery razy dwa pierwiastki z pięciu to jest osiem pierwiastków z pięciu. Pole jest równe dwadzieścia, obwód jest równy osiem pierwiastków z pięciu. Podpunkt B. Pole kwadratu jest równe pięćdziesiąt osiem, jeden z jego wierzchołków ma współrzędne minus dwa, minus trzy, no, czyli jakiś kwadrat, tutaj taki poglądowy szkic.
Jeden z jego wierzchołków ma współrzędne minus dwa i minus trzy. Oblicz współrzędne punktu przecięcia przekątnych kwadratu, jeżeli wiadomo, że punkt ten należy do prostej x minus cztery, y równe x minus cztery. To, to nie, nie musi być żadna z tych przekątnych, ta prosta może zupełnie iść dowolnie, natomiast mm, dowolnie przechodzi przez punkt S, natomiast to, że ten punkt S leży na prostej y równej x minus cztery, oznacza tyle, że mogę zamiast y nie muszę używać drugiej niewiadomej, tylko mogę drugiej zmiennej, tylko mogę x zostawić i wtedy ten punkt mogę oznaczyć przez współrzędne x i x minus cztery. I przy oznaczaniu punktów A i S mam tylko jedną literę x, czyli wystarczy mi jedno równanie i to jedno równanie to będzie długość odcinka A S, czyli pół przekątnej. No mam pole kwadratu, czyli z pola kwadratu wyliczę długość przekątnej, czyli pole równa się d kwadrat przez dwa, czyli przekątna razy przekątna przez dwa. To pole to jest pięćdziesiąt osiem d kwadrat przez dwa, czyli sto szesnaście to jest d do kwadratu, czyli d jest równy pierwiastek z stu szesnastu. Czyli odcinek A S to jest połowa przekątnej, czyli to jest pierwiastek z stu szesnastu przez dwa. sto szesnaście, no cecha podzielności, cecha podzielności przez cztery, czyli liczba utworzona z dwóch ostatnich cyfr się dzieli przez cztery, dwie ostatnie cyfry jeden, sześć, czyli liczba szesnaście, czyli w takim razie to dzieli się przez cztery, sto szesnaście przez cztery to jest dwa, osiem, trzydzieści sześć, dwadzieścia dziewięć. To oczywiście e, powinienem w pamięci zrobić. E, czyli to jest dwa pierwiastki z dwudziestu dziewięciu przez dwa, czyli pierwiastek z dwudziestu dziewięciu. No to w takim razie z jednej strony wiem, że ten, y, długość tego odcinka to jest pierwiastek z dwudziestu dziewięciu, a z drugiej strony pierwiastek, y, długość odcinka A S to jest pierwiastek z x odjąć minus dwa do kwadratu, czyli plus dwa, i y, czyli x minus cztery i odjąć, czyli dodać trzy do kwadratu. I to jest pierwiastek z dwudziestu dziewięciu. Podnoszę do kwadratu i od razu wzory skróconego mnożenia, czyli x kwadrat plus cztery x plus cztery, a tutaj mam x minus jeden, czyli x kwadrat minus dwa x plus jeden i to jest równe dwadzieścia dziewięć. dwa x kwadrat dodać dwa x i odjąć dwadzieścia cztery jest równe zero. Mogę podzielić przez dwa, czyli x, czyli delta to jest jeden minus cztery razy jeden razy minus dwanaście, czyli czterdzieści dziewięć. Pierwiastek jest siedem. Zatem pierwszy x to jest minus jeden plus siedem przez dwa, czyli trzy. Drugi x minus jeden minus siedem przez dwa, czyli minus cztery. No to y jest x minus cztery, czyli trzy minus cztery to jest minus jeden, czyli jeden punkt ma współrzędne trzy minus jeden, jedno rozwiązanie, czyli jeden możliwy punkt, i drugi możliwy punkt to jest minus cztery minus cztery, czyli minus osiem, czyli drugi możliwy punkt to jest minus cztery i minus osiem. Czyli dwa takie punkty są, które spełniają, które są rozwiązaniem tego zadania. dwanaście. Odcinek A B leżący na prostej K ma długość D. Środkiem tego odcinka jest punkt S. Wyznacz współrzędne punktu, punktów A i B. Czyli mam odcinek, odcinek A B i punkt S jest środkiem tego odcinka. I punkty A i B leżą w odległości równej połowie długości odcinka. No i punkt B dodatkowo leży na prostej y równe x, czyli jest x i zamiast y też x, bo y jest równe x. No i y, takie punkty, y, które współrzędne spełniają warunek x, x i leżą w odległości dwa pierwiastki z dwóch od punktu S, są dwa, to jest punkt A i B, czyli y, s, oznaczając jeden punkt od razu otrzymam rozwiązania obydwa punkty. Czyli tak, długość odcinka to jest x odjąć trzy do kwadratu, x odjąć trzy do kwadratu i to jest równe dwa pierwiastki z dwóch. To podnoszę do kwadratu i mam x kwadrat, czyli dwa x kwadrat, bo mam dwa takie same wzory. Minus sześć x, czyli minus dwanaście x, dodać dziewięć, czyli dodać osiemnaście jest równe osiem, czyli dwa x kwadrat minus dwanaście x dodać dziesięć jest równe zero i po podzieleniu przez dwa Mam równanie kwadratowe. Delta jest trzydzieści sześć odjąć dwadzieścia, czyli szesnaście. Pierwiastek jest cztery, czyli x pierwszy to jest sześć plus cztery przez dwa, czyli pięć. I drugi x to jest sześć minus cztery przez dwa, czyli jeden. Zatem y, y jest równy x, czyli pięć i y drugi jest jeden, czyli jeden punkt ma współrzędne jeden, jeden, a drugi punkt ma współrzędne pięć, pięć. No i podpunkt B, który będzie analogicznie robiony do podpunktu A, czyli punkt, którego odległość będę liczył, ma współrzędny x i zamiast y na podstawie tego wzoru to jest trzy czwarte x dodać dwa. Długość odcinka jest dziesięć, czyli odległość jest od środka jest pięć, no i punkt ma współrzędne dwanaście, jedenaście, czyli odległość to jest x odjąć dwanaście do kwadratu i teraz y, czyli trzy czwarte x plus dwa odjąć jedenaście do kwadratu jest równe pięć. To podnoszę obustronnie do kwadratu, czyli pierwiastek znika, zostaje mi wzór skróconego mnożenia, plus tu mam minus dziewięć, czyli jest dziewięć szesnastych x kwadrat, odjąć dziewięć razy trzy, czyli dwadzieścia siedem czwartych, ale podwojony iloczyn, czyli dwadzieścia siedem drugich x plus osiemdziesiąt jeden jest równe dwadzieścia pięć. jeden i dziewięć szesnastych to jest dwadzieścia pięć szesnastych x kwadrat. dwadzieścia cztery to jest czterdzieści osiem drugich i dwadzieścia siedem drugich. czterdzieści osiem, dwadzieścia siedem to jest sześćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt pięć drugich x plus sto czterdzieści cztery i osiemdziesiąt jeden to jest dwieście dwadzieścia pięć i minus dwadzieścia pięć to jest dwieście. To na pewno mogę podzielić przez dwadzieścia pięć, czyli jedna szesnasta x kwadrat odjąć trzy drugie x dodać osiem równe zero i pomnożę to razy szesnaście, czyli x kwadrat odjąć osiem razy trzy dwadzieścia cztery i osiem razy dziesięć osiemdziesiąt i czterdzieści osiem, sto dwadzieścia osiem jest równe zero. Czyli delta to jest dwadzieścia cztery do kwadratu, odjąć cztery razy jeden i razy sto dwadzieścia osiem, czyli pięćset siedemdziesiąt sześć minus cztery razy osiem, dwa, trzy dalej, jeden i jeden. Czyli cztery, sześć i czterysta sześćdziesiąt cztery.
Nie pięćset, oj, co ja tutaj mówię. To jest tak trochę w pamięci liczone, co oczywiście mnie nie tłumaczy. Tutaj jest jeszcze razy cztery, czyli pięćset dwanaście, czyli to jest sześćdziesiąt cztery. Pierwiastek jest osiem. Czyli x jest równe dwadzieścia cztery plus osiem przez dwa, czyli szesnaście. Drugi x dwadzieścia cztery minus osiem przez dwa, czyli osiem. Zatem y równa się trzy czwarte razy szesnaście, to jest dwanaście plus dwa to czternaście i y jest trzy czwarte razy osiem to jest sześć plus dwa, czyli osiem. Zatem jeden koniec to jest, ma współrzędne szesnaście, czternaście, a drugi ma współrzędne osiem i osiem.